Jeden na jednego.
W projekcie raportu do spraw Amber Gold czytamy, że Donald Tusk nie zapewnił koordynacji prac organów administracji rządowej, a także nie wydał żadnych formalnych poleceń podległym sobie organom. Dziś o tym, a także o tym, że niemal siedemdziesiąt procent maturzystów wybiera się na studia poza miejscem swojego zamieszkania, a jedynie dwadzieścia cztery procent chce rozpocząć studia w miejscowości, w której mieszka. Olsztyn niestety w tym rankingu jest daleko. Mówimy o tym, bo przecież trwa Kortowiada. To tematy dzisiejszej audycji jeden na jednego. Marian Dąbrowski za konsoletą, przy mikrofonie Marek Lewiński. Witam i przedstawiam naszych gości. Prawo i Sprawiedliwość reprezentuje dziś Krzysztof Wojciechowski. Dzień dobry.
Dzień dobry.
Natomiast Platformę Obywatelską Jarosław Słoma. Kłaniam się.
Dzień dobry, witam serdecznie.
No to zaczynamy, drodzy Państwo.
Jeden na jednego.
Do raportu komisji w sprawie Amber Gold dotarła Polska Agencja Prasowa. Napisano w nim między innymi, że były premier Donald Tusk nie zapewnił koordynacji prac organów administracji rządowej, a także, to cytat, nie wydał żadnych formalnych poleceń podległym sobie organom administracji rządowej w celu podjęcia i koordynacji działań mających na celu przerwanie przestępczego procederu. Pozwolę sobie na jeszcze jeden cytat. W toku prac komisji ujawnione zostało nieprawidłowe i nieetyczne zaangażowanie wysokich funkcjonariuszy publicznych, w tym prominentnych polityków Platformy Obywatelskiej, w uwiarygodnianiu działalności podmiotów z grupy Amber Gold, polegające między innymi na zabieganiu o darowizny na cele publiczne lub kulturalne, tak napisano we wnioskach końcowych projektu tego raportu. To najpierw chciałbym, żeby przedstawiciel Platformy Obywatelskiej odniósł się do właśnie tego projektowanego raportu, czyli Jarosław Słoma. Bardzo proszę.
Szanowni Państwo, raport jest trzyletnim efektem prac komisji powołanej w celach politycznych grilowania Donalda Tuska i Platformy Obywatelskiej. Efekty trzyletnich dochodzeń są żałosne. Wiemy praktycznie tyle, ile przed powołaniem tej komisji. Pozostanie w naszej pamięci fakt, że to Donald Tusk przesłuchiwał członków komisji, ale też takie kwiatki jak Caryca, czy też stwierdzenie jednego ze świadków, że tutaj przywołany wcześniej w naszej rozmowie jednym z, jedną z osób, które korzystały z możliwości transportu, jedną z firm podległych Amber Gold, był prezes Jarosław Kaczyński. Jego sztab zamawiał podróż. To równie dobrze uwiarygadnia tę firmę, jak zarzuty, że ktoś tam ciągnął samolot przez lotnisko.
Czyli w pana ocenie, panie Jarosławie, czyli w pana ocenie służby zachowały się tak, jak powinny w takim razie, mimo tego raportu, który czytamy?
Szanowni Państwo, trudno robić zarzut premierowi Tuskowi, że osobiście nie nadzorował śledztwa, bo przypomnę, że prokurator Seremet, który wówczas był niezależnym od władzy wykonawczej prokuratorem generalnym, był powołanym przez prezydenta Lecha Kaczyńskiego. Mamy większe problemy już za rządów PiSu, chociażby afera Getback, dwa i pół miliarda złotych, a więc skala znacznie większa niż wspomniana tutaj Afera Amber Gold, kilka innych afer do wyjaśnienia. Przede wszystkim wielki problem ze skokami. pięć miliardów złotych kosztuje już podatników upadek kilkunastu skoków tak silnie związanych z PiSem.
Dobrze, ale, ale jednak poszkodowanym w wyniku tej afery
Wobec tego w następnej kadencji parlamentu zapewne przyjdzie pora na rzeczywiste komisje śledcze.
podejrzewam, że te tłumaczenia mogą nie trafiać, tak? Poszkodowanym w wyniku tej afery do spraw Amber Gold podejrzewam, że te tłumaczenia mogą niewiele znaczyć.
Przypomnę, że to Platforma Obywatelska wprowadziła mechanizm pomocy dla ofiar tego typu parabanków i różnych instytucji finansowych, które nie chroniły swoich e, ciułaczy, posiadaczy kont. To dopiero za rządów Platformy i P S L u wprowadzono fundusz gwarancyjny, który niestety kosztuje nas wszystkich. Jak mówię, w przypadku kilkunastu upadłych skoków pięć miliardów złotych, szanowni państwo, straciliśmy, bo trzeba było pomóc ofiarom tych instytucji finansowych o wątpliwej kondycji.
No i proszę o kropkę jeszcze, dobrze? To teraz pozwólmy odnieść się do tego projektu raportu Krzysztofowi Wojciechowskiemu, który reprezentuje Prawo i Sprawiedliwość. Bardzo proszę.
Tak, rzeczywiście komisja pokazała, że były to czasy, kiedy państwo było zdecydowanie silne wobec słabych, ale wobec silnych było po prostu bezradne. Nie wiadomo, kto w rzeczywistości stał, do tej pory nie wiadomo, kto w rzeczywistości stał za Amber Gold. Niemniej jednak osoby fizyczne poszkodowane przez tą, tą instytucję parafinansową no, są ofiarami, które tego odszkodowania jednak nie doczekały. Jeżeli chodzi o inne sprawy, owszem, w skokach skoki są, trzeba powiedzieć tak, czyli spółdzielcze kasy były, były przecież, tworzyły potęgę gospodarczą Polski przed wojną. W Niemczech jest to podstawa, podstawa wszelkich komercyjnych działań wobec osób fizycznych, a te, które były afery, nie były akurat z ty, od tych dobrych spółdzielczych kas, to były te złe owce, które związane były niestety nie z prawem i nie ze sprawiedliwością. To były firmy, które były powiązane ze starymi strukturami i które właśnie się wypierały tego.
Dobrze, panowie. Czy w takim razie prace komisji do spraw Amber Gold w panów ocenie mogą zakończyć się tym, że ktoś oprócz oczywiście zamieszanych w całą aferę, mam tutaj na myśli szczególnie polityków, że, że ta komisja zakończy swoją pracę prokuratorskimi zarzutami dla kogoś? To jest możliwe w pana ocenie?
Według mnie jak najbardziej jest to już oczywiste, bo już są zarzuty także
No to kto mógłby usłyszeć te zarzuty? Donald Tusk w pana ocenie?
tu, proszę Państwa, Prokuratura zakończy swoje działania, sądy i wtedy zobaczymy, kto będzie zamieszany. Jest taka zasada, że no niestety osoby, które, które gdzieś tam są tą, tą jakby pośrednio odpowiedzialne za właśnie brak działań, no niestety idą dalej, nikt się tym nie przejmuje, nikt nie słucha tego gdzieś, czy w Polsce, czy w Europie. Osoby, które powinny na to zwrócić uwagę, czy na pewno takie osoby powinny nadal być w polityce. No niestety tak jest, że są.
No, bycie w polityce to zupełnie co innego niż prokuratorskie zarzuty. Czy Jarosław Słoma myśli, że ta afera, czy też prace komisji mogłyby się zakończyć tym, że na przykład Donald Tusk usłyszy prokuratorskie zarzuty?
Celem tej komisji nie było dojście do rzeczywistej prawdy, tylko zatopienie Donalda Tuska i Platformy Obywatelskiej. Ale przy okazji w tej komisji brylowała gwiazda posła Brejzy. Otóż Krzysztof Brejza przedstawił dowody na to, że pierwsze pieniądze Amber Gold zgromadził dzięki wsparciu ze skoków. I to jest bardzo ciekawe powiązanie, bo to jest tak, że za prezesa Kwaśniaka, który był szefem Komisji Nadzoru Bankowego, który pierwszy wydał wojnę skokom, próbowali go bandyci zamordować, a dzisiaj ściga go C B A i prokuratora, która nadzoruje Zbigniew, Zbigniew Ziobro.
Ale panie Jarosławie, czy zrzucając nieco pewną odpowiedzialność na skoki,
I co, proszę państwa, jest bardzo istotne? Zapowiedź redaktora Sekielskiego, tego autora Tylko nie mów nikomu, siedemnaście milionów wejść. Zapowiedział, że zajmie się na, w następnym filmie wyjaśnieniem, co to znaczy skoki, skąd się wzięły i co oznaczają w polskim, w polskim życiu finansowym i publicznym.
to jeszcze jedno pytanie. Jarosław Słoma mówi, drodzy państwo,
I jak powiedział, już dobre rady słyszę, żeby się nie zajmował tym tematem, bo jest niebezpieczny. Wyjaśnimy sprawę skoków po wyborach, kiedy odstawimy PiS od władzy.
czy w pana ocenie, czy w pana ocenie służby rządowe i prokuratorskie dobrze zadziałały przy okazji funkcjonowania piramidy finansowej, jaka była Amber Gold?
Jak powiedziałem wcześniej, prokuratura była niezależna absolutnie od rządu, ponieważ zgodnie z ówczesnym prawodawstwem była kierowana przez prokuratora generalnego niezależnego od rządu. Dzisiaj prokuratura i wszystkie służby są skupione w rękach polityków PiSu i pytanie, dlaczego wobec tego dochodzi do takich skandali, takich wielkich afer, jak tu przywołana afera Getbacku. Przyjdzie czas, że wyjaśnimy afery
I zdanie puenty ze strony
Może,
inne, w tym
Krzysztofa Wojciechowskiego z Prawa i
może,
Narodowego Funduszu Nadzoru Bankowego,
Sprawiedliwości.
no,
czy K N F-u, czy, czy też Srebrnej.
Dobrze, panie radny, bardzo proszę, teraz Krzysztof Wojciechowski, Prawo i Sprawiedliwość.
Pa, więc odpowiem tak, pierwsze, no niestety z służbami, służbami specjalnymi wtedy nadzorował bezpośrednio pan premier Tusk.
Niestety w, w, w te afery skokowskie, które były, to były bardziej powiązane, padają tam nazwiska prominentnych na nieprominentnych polityków, ani Prawa, ani Sprawiedliwości, tylko niestety Platformy Obywatelskiej.
To jest kłamstwo.
I to są Wołom, Wołomin, Wołomin, to są, więc...
Absolutne kłamstwo. Proszę podać te nazwiska, to spotka się pan z nimi w sądzie.
Więc, więc, więc raczej, raczej ta, te, tutaj były te osoby, które są, były związane z tymi aferami, to były, to, to były osoby nie z Prawa i Sprawiedliwości.
I do puenty bardzo proszę.
Ja tylko chciałem powiedzieć, że, że afera Getback to była natychmiastowa, natychmiastowa reakcja chociażby w U O K I K u, to była natychmiastowa reakcja wszystkich służb do tego powołanych.
Dobrze, drodzy panowie, kończymy ten emocjonujący temat.
Czego zabrakło w Amber Gold i zostali ludzie oszukani i pozbawieni swoich pieniędzy.
Oddajmy jeszcze trochę miejsca sprawom studenckim, bo przecież one teraz w Olsztynie są bardzo istotne. Temat drugi.
Jeden na jednego.
Zaledwie jeden procent przebadanych maturzystów chciałoby studiować w Olsztynie. Takie dane publikuje Gazeta Wyborcza, powołując się na badania Polskiego Instytutu Ekonomicznego. Na pierwszym miejscu jest Warszawa, dwadzieścia jeden procent osób chciałoby tam studiować. Na drugim Kraków piętnaście procent, a na trzecim Wrocław trzynaście procent. Dalej są Poznań, Gdańsk, Katowice, Łódź, Lublin, no i pozostałe miasta wojewódzkie oczywiście. Proponuję Państwu temat studencki. W końcu od wczoraj studenci Uniwersytetu Warmińsko-Mazurskiego w Olsztynie bawią się na największych juwenaliach w Polsce Kortowiadzie, a dziś no, przypomnieli o sobie na pewno i pokazali się na barwnej paradzie. To pytam panów, dlaczego tak jest, że ten Olsztyn wciąż hmm, nie jest, no może na adekwatnym miejscu w tych rankingach popularności, a może właśnie jest na miejscu adekwatnym? Pytam o to panów. Zaczyna w takim razie pan Krzysztof Wojciechowski, Prawo i Sprawiedliwość.
Tak. Nasza uczelnia ma tradycję, tradycję także zabawy. Kto tutaj się urodził, to pamięta, że już w sześćdziesiątych, siedemdziesiątych latach te zabawy były naprawdę, naprawdę interesujące.
No bo tak w sumie to też powinno być kuszące przecież, to też powinno przyciągać studentów do miasta.
Jest, jest kuszące. Kuszące też są wydziały, które są. Niestety problemem Olsztyna jest zupełnie co innego. Jest wieloletnie wykluczenie komunikacyjne. W związku z powyższym Olsztyn przestał być ośrodkiem gospodarczym. Olsztyn, który kiedyś, kiedy się wyjeżdżało do Białegostoku, miało się wrażenie, że się wjeżdża do wielkiej wsi, a dzisiaj musimy się wstydzić, że się zatrzymał w rozwoju.
Czyli sugeruje pan, że studenci nie jadą do Olsztyna tylko dlatego, że później w tym Olsztynie nie będą mieli pracy?
Wystarczy... No niestety w, w tej chwili już dookoła Olsztyna wszędzie te inwestycje, patrzmy na specjalną strefę ekonomiczną, która się rozwija, ale czemu się nie rozwija w Olsztynie? Czemu tu nie ma inwestycji? Najpierw podatki powinniśmy zbierać właśnie z naszej gospodarki. Tutaj wtedy by wszyscy parli, bo wiedzą, że y, równocześnie będą mieli miejsca pracy. Oczywiście ten uniwersytet jest na dwóch nogach. Z jednej strony technicznej, ja tutaj akurat jestem, czuję się inżynierem procesowym, technologiem, tutaj wykształconym, ale też i ta druga noga humanistyczna, która musi być także rozwijana ze względu chociażby na sieć szkół, na potrzeby naszego regionu. Jest to ważny ośrodek regionalny, ale może być szerszy, jeżeli gospodarka u nas także, tak jak w Białymstoku na przykład, będzie się rozwijała.
No dobrze, to już teraz zwracam się do radnego Sejmiku Platformy Obywatelskiej.
Jak będziemy mieli taki N A S K, jak będziemy mieli centra w cyfryzacji, informatyki i innowacji.
Przy głosie teraz Jarosław Słoma, drodzy Państwo. Dlaczego jest tak? Ja nie mówię o tym, że my musimy konkurować oczywiście z Warszawą, Krakowem czy Wrocławiem. To naturalnie odpowiednio większe populacyjnie miasta. Natomiast z Łodzią, Lublinem, Rzeszowem, Bydgoszczą, Szczecinem, Toruniem fajnie byłoby już konkurować. I dlaczego jest tak, że mimo wszystko ten Olsztyn gdzieś tam jest na szarym końcu tej listy, jeżeli chodzi o wybór miejsca, w którym chciałbym studiować? W Pana ocenie oczywiście.
Panie redaktorze, szanowni państwo, Olsztyn jest znakomitym miejscem do studiowania. Tu przywołana Kortowiada, najlepsza zabawa juwenalna studentów w Polsce, kampus akademicki, tradycja szeregu dziedzin nauki. To jest tym, co jest osnową uniwersytetu, który, przypomnijmy, budujemy dopiero dwadzieścia lat. Chociażby medycyna, to wszystko wymaga czasu. Trudno konkurować z ośrodkami kilkukrotnie większymi, takimi, które mają znacznie więcej wyższych uczelni prestiżowych, z dużym dorobkiem i z tradycją. My jesteśmy na początku tej drogi. Budujemy tradycję uniwersyteckiego Olsztyna, uniwersyteckiego w znaczeniu dawnego uniwersytetu, od nauk humanistycznych po nauki techniczne.
To ile lat musiałoby upłynąć, żeby było nieco lepiej w takim rankingu jak ten?
I zwróćmy uwagę, że ten ranking mniej więcej odpowiada potencjałowi demograficznemu miast.
Mhm.
Jest taki trend wśród młodzieży, że zwykle starają się trochę od domu dalej być. Oczywiście rodzice woleliby mieć studenta, studentkę u siebie w domu, no ale ten czas jest zwykle wyborów, że chcemy być poza domem. Wobec tego większe ośrodki są atrakcyjniejsze. Nasze położenie, nasz potencjał ludnościowy niestety nie jest tutaj atutem. Chociaż Olsztyn ma dobre perspektywy, bo w perspektywach demograficznych jest wskazywany jako jeden z niewielu polskich ośrodków miejskich, który będzie rozwijać się. Duże polskie miasta będą tracić ludność, Olsztyn będzie zasysać ludność nie tylko z Warmii i Mazur. To jest miejsce dobre do pracy, natomiast naszym problemem jest to, że nasza gospodarka regionalna oparta jest na gospodarce w kierunkach, gałęziach tradycyjnych. Mało mamy innowacyjności, mało usług informatycznych, czyli tam, gdzie jest wysoka płaca. Nasza oferta w tej chwili to, to jest przede wszystkim gospodarka ze średnimi, niskimi płacami i nad tym trzeba pracować.
Dobrze. I postawmy tutaj kropkę, jeżeli chodzi o kwestie merytoryczne, dobrze?
Natomiast po, y, słyszę tutaj y, cierpkie słowa pod adresem specjalnej strefy ekonomicznej zdominowanej od lat kilku przez działaczy PiSu.
Mm, troszeczkę inaczej
No, to panowie z PiSu,
Dobrze.
powiedziałem inaczej.
słowo prawdy padło przed chwilą. Weźcie się za robotę.
Padło takie słowo, że Olsztyn nie daje możliwości rozwijania się strefie, kiedy całe województwo jest po prostu sukcesem strefy.
W mojej ocenie tu muszę, tu muszę stanąć w obronie prezesa Smolińskiego, że strefa rozwija się naprawdę dobrze.
Sukcesem całkowitym. Przepraszam, chyba pan nie zrozumiał pan. Powiedziałem zupełnie
Dobrze.
To jest efekt rozwoju gospodarki oczywiście, a mniej
co innego. Rozwija się tylko dzięki, rozwija się
Proponuję, drodzy
aktywności działaczy.
tylko dzięki.
Państwo, żebyśmy nie mówili wszyscy naraz, a teraz chciałbym jeszcze, żeby moi goście,
Dobrze. Chciałbym się jednak do tego odnieść, bo chyba coś się nie zrozumieliśmy.
to dosłownie pół zdania, bardzo proszę.
Powiedziałem, powiedziałem wyraźnie, że Olsztyn się nie rozwija, że Olsztyn blokuje rozwój, a kiedy strefa, strefa jest sukcesem pana Grzegorza Smolińskiego, właśnie z Prawa i, i
Ja dokładnie słyszałem, co pan powiedział.
Dobrze. I teraz tak, panowie, chciałbym jeszcze, żebyście bawiącym się studentom
Sprawiedliwości. W dwa lata zrobiono więcej niż przez osiem lat zrobiła poprzednia.
Oczywiście, tam wcześniej tylko były ruiny.
złożyli jakieś życzenia. Dobrze? Bardzo was proszę. Zwróćcie się do studentów teraz, którzy być może nas nie słuchają, bo bawią się na juwenaliach, ale może odtworzą naszą audycję post factum. Mamy taką nadzieję, bo i do studentów się oczywiście zwracamy. Czego studentom bawiącym się na Kortowiadzie życzyłby Krzysztof Wojciechowski z Prawa i Sprawiedliwości? Co by już tę atmosferę rozluźnić, drodzy Państwo.
Życzę, ży, życzę świetlanej przyszłości, życzę takiej zabawy jak czterdzieści lat temu, jak trzydzieści lat temu, jak dwadzieścia lat temu, a zarazem pogodzenia tego z sukcesem naukowym i własnym.
Oby tak było. To jeszcze życzy Jarosław Słoma z Platformy Obywatelskiej.
Życzę dobrej zabawy i żebyście byli w przyszłości dobrymi ambasadorami Olsztyna, Warmii i Mazur, bo to jest naprawdę świetne miejsce do studiowania, do pracy, do zakładania rodzin, do dobrej przyszłości.
A ja jeszcze życzę, żeby ta zabawa była bezpieczna, drodzy Państwo, bo to naprawdę istotne. Marian Dąbrowski audycję zrealizował, poprowadził Marek Lewiński. Pięknie dziękuję. Moimi gośćmi byli Krzysztof Wojciechowski, PiS, Jarosław Słoma, Platforma Obywatelska.
Dziękuję bardzo, do widzenia.
Bardzo dziękuję.
Dziękuję, do usłyszenia.
To była audycja jeden na jednego.
Jeden na jednego.